Przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. We wszystkich czasach żyje rodzina Gplaya. W przeszłości jako jaskiniowcy, w teraźniejszości normalni ludzie, a w przyszłości jako ludzie roboty. Jesteście ciekawi, czym różnią się ich życia i jakich odkryć dokonają? Zobacz odcinek do końca i nie zapomnij zostawić kciuka w górę, a challenge na dziś to 16 tysięcy kciuków w górę. Mam nadzieję, że dacie radę i zapraszam do oglądania. Jeśli podobają Ci się moje filmy, nie zapomnij kliknąć subika z dzwoneczkiem. Dziękuję. Łup, łup. GPlay witać się z wami, widzowie. Ogólnie upolowałem tutaj świnioka, wielkiego, wielkiego świnioka i dla swojej całej rodzinki GPlay chcieć ich nakarmić i naprawdę, naprawdę myśleć, że oni będą szczęśliwi. A ty widzu, jeśli jeszcze tego nie zrobić w tym momencie i twój guzik subskrypcji być jeszcze czerwony, to koniecznie musisz zamienić go na szary z dzwonkiem. O tak, dzwoneczek, bardzo, bardzo ważna sprawa, żeby być na bieżąco, dzwoneczki muszą lecieć. A, i wpadnij jeszcze tutaj po super koszuleczki i bluzeczki na gplay.pl, będzie świetnie. Dobra, także GPlay musieć sprawdzić, czy wszystko jest dobrze, czekać na swoją rodzinę, oni pójść na spacer. O nie, o nie, źli ludzie przybyć do mnie.
Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry.
Chwila. Ej, o nie.
My chcemy to, co to, co to, co to.
Co wy tu robić?
My chcieć to, chcieć to.
W mojej chałupie robić takie złe rzeczy? Zostawić mnie, zostawić mnie.
Bić mnie? O.
Natychmiast.
Nie zostawić, oddawać, oddawać jedzenie.
Wynocha.
Ja biorę twoją jaskinię i teraz ty wynocha, wynocha stąd ty.
Nie. Ała. Auć, auć, auć. Nie bić, nie bić, nie bić, stać.
Wynocha.
O nie, ratunku, pomocy, ratować Gplaya, biedny GPlay.
Bum, bum, bum. Ha, ha.
Potrzebować pomocy, potrzebować pomocy rodziny i innych przyjaciół. O nie, chałupa Gplaya została napadnięta i co ja teraz mam zrobić? Co GPlay ma zrobić? Muszę znaleźć moją rodzinę. Rodzina, gdzie wy być? O nie, tam są tygrysy jeszcze. Złe istoty, bardzo złe one być. One tutaj normalnie dużo złego dla zdrowia mogą zrobić. Rodzinka, gdzie wy być? Oj, tam ktoś w krzakach. O, dobrze chować się oni przed tymi złymi ludźmi. Rodzinka, rodzinka, dobrze, że tu jesteście. Wszystko gra. Ogólnie Gplaya i naszą chatę napaść źli ludzie. Oj, przepraszam, przepraszam.
Gplay!
O, ej, dzieci się wkurzyć na mnie, au.
Gplay! Co się dzieje? Dzieci, nie wkurzać się na tatę, nie wkurzać się na tatę!
Spokojnie, spokojnie, to ja, nie bójcie się, nie bójcie się.
Ja cię... Już spokojnie, spokojnie, GPlay, już ci pomogę.
O, GPlay uciekać. O nie, ja się bać.
Dzieci mało jeść i być głodne bardzo i zdenerwowane.
Dobrze, dobrze, żona, idziemy szybko tutaj, o tutaj jest.
Rozumiesz? Tak, co się dzieje?
Ja przygotować super świniaka, ale mnie napadli mnie normalnie bandyty.
<gasps> Co?
Bandyty mnie napadły.
Chodź! Chodź, spokojnie, spokojnie.
Tutaj mięsko ma mieć dla was. Mięsko dzieci tu.
Mięsko, mięsko, bądźcie zadowoleni, zadowoleni, oni są wygłodniali.
Hop, hop.
Dobra, GPlay, jacy bandyci? Czy ci bandyci mieli Jakieś bronie, bo my możemy ich pokonać.
My nie mieć szans z nimi, oni mieli super miecze, ich być bardzo dużo i w ogóle my nie mieć szans.
Jak to? O nie.
O, tutaj się możemy schować, tutaj jest jaskinia.
Nowy dom? Nowy dom tutaj? Nie, no nowy dom. Słuchaj, a jakbyśmy tak zrobili jakieś takie bronie lepsze, bo mamy tylko takie uga-buga drewniane.
Uga buga. Uga buga, ja myślę, że to dobry pomysł, bo te drewno to drewno, to w ogóle tym się bić nie da, to jak kijem komuś w głowę.
Tak.
Ej, patrzeć tutaj, G-Playka, zobaczyć.
Co to? Co to być?
To chyba coś fajnego. Ja, to coś fajne.
<gasps> Patrz!
Ej, tutaj coś też być, patrz, jakieś nowe rzeczy odkrywać.
Ja cię... O ja... To ja tutaj robić!
My pokonamy ich, pokonamy. O,
Ja tutaj robić jakieś coś z tego, jakieś rzeczy, przetapiać, przetapiać.
tak, ty kombinować tam, kombinuj, tak?
Patrz! GPlay, GPlay, ja cię przetapiać, przetapiać i patrz, co wyszło.
O, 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 o tutaj jeszcze mieć.
Wyszło takie, takie i takie.
Ja, to my ich pokonać tym bez problema.
O, dzięki. Takie, o.
Idziemy, idziemy, idziemy.
Idziemy? Idziemy?
Dzieciaki jeszcze muszą być.
Gplay?
Zrób więcej tego dla siebie jeszcze i my iść ich pokonać.
Dzieciaki. Ja mam już, mam.
Wykurzyć ich z naszego domu, z naszej chaty, okej?
Zrób, tak, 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 dokładnie. Okej, to jest pomysł nasz pomysł, tak.
Okej. Ej, G-Playka?
GPlay, dobra, idziemy.
A co to być tutaj? Co to być takie dziwne?
Gdzie być?
Ja czegoś takiego nie widziałem wcześniej. Co to jest?
A ja nie wiedzieć. Dzieci dalej, dzieci chodźcie.
A?
A co to być?
No, jakieś dziwne. Wow!
Co to?
Widziała? Widziała ona? No, popatrzy tutaj. Co to być?
Wow!
Co to takie czarne jest?
O, to czarne to nie wiedzieć, to wziąć, wziąć i może coś spróbować z tym zrobić. Ja jeszcze mieć to, zrób coś z tego, zrób coś.
O, dobra, pomieszać to, pomieszamy to. Tak, to, hops.
Co?
<gasps> Ja mieć coś takiego, połączyć te dwie rzeczy i mieć takie o.
Co mieć? Ja cię!
Co to być?
A co to? Weź zobacz, to ja się boję, nie wiedzieć, co to jest, co to jest.
O. Co to?
<gasps> Ja cię!
Co to, co to? Gorące! Jak cieplutko! Zobacz, G-Playka, jak cieplutko! Ale fajne, widziała?
Ja się Ała, bać się, boli to boli.
Ej! To boli? A może byśmy to wykorzystali przeciwko tym bandytom, co?
Patrz, zobacz. Dobre, dobre, GPlay myśli, GPlay myśli, to wykorzystać, to wykorzystać, a G-Playka pójdzie po dzieci, bo dzieci tam na dół zostały. Dzieci, spokojnie, spokojnie.
Dobra, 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 ja uciekam.
Dobra, uciekać, pokonać.
Idę pokazać im, kto tu rządzi. G-Playeczka, będzie ci tu ciepło, proszę, masz tutaj ognia. Idziemy, idziemy, bezpieczni. Jak oni to zobaczyć, to normalnie wszyscy uciekną. Nie ma szans, nie ma szans z G-Playem. A wy co, owieczki, chcecie tutaj ciepełko? To macie tu ciepełko. Uhu. O, wow, co się dzieć? Co się dziać? Spokojnie, spokojnie, wszystko jest dobrze. Dobra, tam być mój dom, ja tam idę ich podpalić wszystkich, pokażę im, kto tu rządzi, tym bardziej, że ja mieć lepszy miecz. Uga buga, uga buga, GPlay wygrać tutaj.
Uga buga, uga buga, uga buga, wygrać my.
O, o.
Uga buga, mamy dom i mamy wszystko, jej.
Nie, nie mieć ni żadnego domu.
Uga buga.
Ja, władca wasz, rozkazuję wydostać się stąd.
Co?
Wynocha!
Nie, nie, nie pójść, bo my tutaj ciepło, normalnie no zimno, ale lawa.
Ciepło? Ciepło, tutaj będzie ciepło zaraz.
O, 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 nie, nie, nie. Łuka, co to?
Ja mieć broń potężniejszą od was.
Co to być? Co to być takie dziwne?
To najpotężniejsza broń, jaką widzieć wy na świecie.
Ja cię...
Nie, ty już nie wyjść stąd.
O, ja nie przejść!
Rozumieć?
Nie, proszę cię, panie władco, przestać, bo normalnie ja pokonać! O nie, o nie, ja pokonać ciebie!
Masz, masz ty. Ja wam pokazać, kto tu rządzi. Wszyscy pożałują. Oj, ja usiąść tutaj.
O nie, co wy robicie?
Macie tutaj. O, pan władca pokona was.
Brać go, brać go! O nie, my siebie Ała!
Uhu! GPlay najsilniejszy. GPlay władca jest. I ma mieć super mieczyk.
Skąd ty masz taki...
Para, para, p.
Uga buga, na niego!
Wow.
O nie, palę się!
Wow, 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 wow. Dobra, uciekać, uciekać.
Dacie radę, dacie radę.
Oni mnie gonić i się podpalać.
Ha, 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 ha.
Taktyka, taktyka. Okej, taktyka Benz.
I co teraz powiesz?
Taktyka Benz. Okej, taktyka, taktyka, taktyka Benz. Uga buga, uga buga.
Buga, buga. To my wygrać.
Tylu na jednego to nie jest fair.
Tak.
To nie jest fair za pojedynek.
Ha, ha.
O nie, ja uciekać, ja uciekać.
O, wpadnąć, wpadnąć w to.
Taktyka, taktyka, taktyka. No ja podpalać cały czas, podpalać bez końca was. I wy nie mieć szans i tak naprawdę nie macie szans. I bum, i bum. O, widzę, że tu twardzi zawodnicy, ale nie mieć i tak szans ze mną.
Tak, tak.
Ha, podpalić was, podpalić cieniasy i jeden już pokonany.
Mieć szansę.
I bum, i bum, i bum.
<gasps> O nie, ty mojego kolegę zostaw, bo to jest...
Ha, ha.
Ała, ps, ps.
Uciekajcie stąd, natychmiast, to koniec.
O, dobra, o nie, uciekamy, uciekamy, koledzy, uciekamy, bo oni mają ognia mają, o nie, nie.
Uciekajcie. Jest! GPlay pokonać ich wszystkich! Uhu, uga buga, uga buga. Domek, domek odzyskany, domek odzyskany. Także trzeba tutaj gasić. Gasimy, gasimy, gasimy. Okej, pyk, pyk, pyk. I wszystko wraca do normy. Teraz móc zjeść z rodziną posiłek w spokoju. O, my odkryć po prostu błogosławieństwo. My odkryć coś świecącego i teraz my być władcą. Także rządzimy tutaj. Ha, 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 ha. Uga buga, uga buga. Na, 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 jeden kwiatek, drugi kwiatek, trzeci kwiatek, czwarty kwiatek. Słuchajcie, zbieram tutaj kwiatki, ponieważ będziemy brali niedługo udział w konkursie. W konkursie na najlepszy wynalazek 2020 roku. Będzie naprawdę dużo naukowców, a my z G-Playką planujemy zrobić miksturę odmładzającą. Tutaj jest nasz model, na którym właśnie będziemy chcieli przetestować tą miksturę. Jak widzicie, mamy tutaj pełno sprzętu, przeczytaliśmy kupę książek na ten temat i myślimy, że jest to możliwe, także jeśli kibicujecie nam, napiszcie w komentarzu kibicujemy wam i zostawcie kciuka w górę. GPlayka, jak tam ogólnie, jak tam przygotowania?
GPlay! Tak!
Mam tutaj kwiatki jeszcze, potrzebne składniki oczywiście.
Tak, słuchaj, świetnie, ale już, tak, już kwiatki już inne wrzuciłam właśnie do tego całego kociołka, ale patrz, normalnie chyba się udało, nie wiem, musimy to przetestować, ale no myślę, że już mamy to, GPlay, możemy wygrać tą nagrodę główną, możemy normalnie, zrobiliśmy chyba miksturę, no, młodości, tak, no dobra, o ja cię, no No myślę, że damy radę.
Serio? Mikstura młodości. GPlayka, musimy to przetestować na naszym zombiaczku, którego tutaj uwięziliśmy. Myślisz, że to jest bezpiecznie i że damy radę?
Słuchaj, przygotuj kamerę, a ja tam szybko muszę wyłączyć, bo tam się normalnie na palniku grzeje ten kociołek, dobra?
Dobra. Dobra, dobra, dobra. Ja tutaj już ustawiam kamerę, słuchajcie, to będzie wielkopomny moment.
Okej?
Ustawiam kamerę, nakierujemy ją dobrze na zombiaka. Zombiaczku, szykuj się, bo niedługo zostaniesz odmłodzony, upiększony. Mam nadzieję, że nie będziesz już miał tych paskudnych zmarszczek na czole, które teraz masz. Także uwaga, słuchajcie, na raz, dwa, trzy. Słuchajcie, rzucam, a nie mogę, dobra, rzuciłem. Jo! Zadziałało! Widzicie? Normalnie nasz zombiaczek się zmniejszył. GPlayka, GPlayka, musisz to zobaczyć.
Co?
Szybko, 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 szybko.
Idę, idę, biegnę, biegnę.
Chodź.
Co się stało, no, no.
Zobacz, zobacz, co się stało. Wszystko nagrałem, będziesz mogła zobaczyć to na kamerze.
<gasps> Wow!
Zobacz, nasz zombiaczek został mały, mikstura zadziałała, mi odmłodziliśmy go.
Jest!
Teraz jest prawdziwym dzieciakiem.
Jest!
Możemy już, słuchaj, ruszać na konkurs. W sumie tylko tyle nam zostało, to jest ostatnia mikstura.
Wow! To idziemy, no. O, ja cię, no tylko tyle, no bo powiem ci szczerze, że trochę nie pamiętam, jakie dałam składniki, ale no na podstawie tej mikstury będziemy mogli odtworzyć, bo zobaczymy przecież w takim mikroskopie.
Dobra, to daj mi ją, bo żeby się nie stukła. Ty wiesz co, ty jesteś trochę zwariowana, to możesz ją stłuc.
Dobra, to masz tutaj, o, bum. No wiem, <laughs> tak, racja.
Okej. Dobra, także lecimy, słuchaj.
Dobra, racja, idziemy szybko normalnie, bo
Mam nadzieję, że wygramy ten konkurs, bo do wygrania jest 1 000 000 złotych GPlayka, także jest motywacja.
ja cię, o, dzieciaki, GPlay.
O, dzieciaki, słuchajcie, macie za nas trzymać kciuki, bo wygramy za momencik ten konkurs. Wsiadamy teraz do samochodu, ładujcie się tutaj.
Patrz tam, normalnie jakiś chyba wynalazek był, drzewo chodzące. Wow, ja nie wiem, co oni teraz, no naprawdę, ale nieważne.
Ta? Ty, ja nie widziałem, słuchaj, tego drzewa, słuchaj, tutaj, ale w ogóle patrz, co tutaj mają.
No pamiętam, a dobra, no.
Dzień dobry, witamy.
Wow. Dzień dobry.
Jakie maszyny nowoczesne. Co to jest, GPlayka? Widziałaś? My mamy szansę z nimi?
Ja cię, patrzcie. Dzieciaki, no na pewno, słuchaj, mikstura odmładzająca, każdy przecież chce być młody, prawda? To chyba jest takie, każdy po prostu, każda osoba we wszechświecie chce być młoda, więc mi się wydaje, że damy radę. Jakieś panele słoneczne.
Dobra, tutaj jest wolne stoisko, to ja tutaj wsadzę tutaj kwiatka, żeby trochę zachęcić i będę tutaj po prostu siedział i reklamował nasz produkt, jakim jest ta mikstura.
Dobra, dobra, tutaj tak, okej. GPlay. O, jak pięknie. Tak, no,
Mam nadzieję, że wygramy.
no, dobrze.
Zaraz tu jakaś komisja pewnie na scenę przyjdzie, także ja tutaj, no.
To GPlay, słuchaj, ja idę tam nas zapisać już do tej komisji, bo jeszcze trzeba tam przecież iść i powiedzieć, że już przyszliśmy, dobra?
Dobra, dobra, okej.
To idę tam, no to pa, pa.
Patrzcie, wyobraźcie sobie, że na przykład takiego starego pana możemy zamienić w młodego chłopaka pełnego siły i energii, także w sumie to myślę, że to jest naprawdę świetny wynalazek i jest potencjał i wygramy. Patrzcie w ogóle, jakie tutaj maszyny mają, jakieś dziwne anteny, nie wiem, one jakiś sygnał zapewne ściągają tutaj z satelity, nie wiem dokładnie co to jest. Tutaj patrzcie, jakaś kapsuła.
Dzień dobry.
O, dzień dobry, dzień dobry, witam.
O, jakie piękne panel słoneczny. O, jakiś drugi tutaj jest, widzę, że stoi.
To pan jest z komisji tutaj?
Tak, ja jestem z komisji, oglądam wszystkie wynalazki, sprawdzam po prostu, jakie tutaj macie myśli nowoczesne.
Dzień dobry. No, nasz wynalazek może nie jest zbudowany z dużej ilości metalu, tak jak tutaj innych ludzi, ale nasz wynalazek to mikstura, mikstura odmładzająca, dzięki której można zostać młody.
A tak, jaki to jest? Mhm. Tak, tak. <gasps> Co? Ja cię, mikstura młodości. Ja cię, jak, ale no świetnie. No to proszę pana, no to ja muszę to zapisać, to może pan wygra, może nawet tutaj dobra. A z czego ta mikstura jest zrobiona? Pan mi powie, zdradzi mi.
O, to jest tajemnicza receptura, która...
Aha, tajemnicza.
Słucham?
Tajemnicza, tajemnicza, czyli nie powie pan.
Tak, no nie powiem panu, proszę pana, bo to jest tajemnica i my mamy zamknięty w sejfie po prostu recepturę i nie powiemy.
No szkoda. No dobrze.
Pan w ogóle potrafi się zamieniać w niewidzialnego? Pan też dziwny jakiś jest. Co jest z panem?
No, mam taki strój, proszę pana, tak, to jest taki strój, który po prostu, tak, nowoczesny, wow.
A, nowoczesny strój. Niezły wynalazek, pozdrawiam i mam nadzieję, że wygramy, także do widzenia.
Dobra, to ja, tak. To do widzenia, idę oglądać dalej.
Ja nie mogę, w ogóle widzieliście, jaki on miał strój? Dziwny koleś, coś tam pod nosem se gada, ale miał strój niewidzialny. Dobra, wie pani co? Mogłaby mi pani popilnować tutaj mój wynalazek, bo ja na chwilę idę, jestem bardzo głodny, nic dzisiaj nie jadłem, bo się zajmowałem tym, także za moment wrócę. Słuchajcie, idziemy tutaj, na pewno musi być jakiś poczęstunek, coś dobrego. Wow, ile ludzi w ogóle tutaj, fajny, fajny konkurs. O, jest tutaj, jest pizza, nom, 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 calutką zjem i ser, i tutaj owocki, naprawdę jestem głodny. Okej, także teraz, o, jeszcze może hot doga i burgerka i lody dorzucimy jeszcze do tego wszystkiego, żeby było ten Gplayka.
O, GPlay, wiesz? O, słuchaj, no.
I w ogóle był tutaj pan z komisji już i widział nasz wynalazek, już mu wstępnie go zaprezentowałem, wiesz?
Tak? Tak, to świetnie, ale tam...
My to wygramy normalnie Gplayka, my tak naprawdę ten konkurs to tak nikt nie ma z nami szans, to jest po prostu wynalazek.
No to, ale...
Ej, tutaj jest, ej, był tu Gplayka, był tutaj ten wynalazek nasz eliksir, ale ktoś go zabrał.
Gdzie to? GPlay, o nie!
Halo, miało pani pilnować.
Proszę pani!
Ja powiedziałem jej, żeby ona pilnowała Gplayka.
O, ty wredna! O, ja... To do widzenia pani. Pani sobie co myśla? Pani chce, ona chce pewnie, słuchaj, wygrać. Ja ją tam wrzucę normalnie. Ty chcesz wygrać, to masz.
Ty, a może to ona nam zabrała, co? Nie wiadomo, kto to zrobił, słuchaj.
O właśnie, gdzie?
Musimy szukać.
Ty.
Halo, ludzie, nasz wynalazek został skradziony.
Ludzie!
Ktoś z tych tutaj ludzi, którzy są tutaj zebrani, musiał to zrobić i ukraść.
<laughs> Wy wredni!
Macie nam to oddać.
Tak.
Gplayka, szukaj.
Oddawać. GPlay, idę.
Przeszukamy zaraz was wszystkich i na pewno ktoś to będzie miał w kieszeni.
Idę normalnie na policję, słuchaj, bo to już dość mam tego, słuchaj, idę.
Dobra, idź na policję, a to może pani zabrała, co? Albo może pani coś widziała w sumie, stąd można by łatwo zobaczyć. Ty, a może to pan chciał zostać młodszy, co? Nie wiem, słuchajcie, może wejdziemy tutaj na scenę i po prostu z przyczajki zobaczymy, czy ktoś się tutaj naradza może, czy coś kombinuje. W sumie ludzie się wszyscy zachowują tutaj dosyć naturalnie, słuchajcie. Ej, a patrzcie, tam ktoś jest. Ej, panie z komisji, co pan tutaj robi na... Ej, to moja mikstura, proszę tego nie pić.
Nie.
Nie, nie, nie. Ej, ja już tutaj idę.
Nie, ja muszę to wypić. Ja muszę to wypić, ja chcę być młody.
Niech pan tego nie pije. To nie jest testowane, to nie jest testowane na ludziach.
Ja chcę być młody.
Jak pan to... Ej, o nie, co się z nim stało? Co, został dzieciakiem? No nie. Halo, proszę pana, co to z tobą?
Tata!
Jaki tata? Ja nie jestem twoim tatą. Co się z tobą stało, słuchaj? O nie, ja uciekam, jakie amu amu.
Amu, amu!
Ja zwiewam normalnie, zostaw mnie, dzieciaku jeden. Ej, ej, czekaj, czekaj, mam tu cukierki w ogóle. Słuchaj, chcesz cukierka? Chodź tutaj, mam cukierki, słuchaj, właśnie tam zjedz cukierki. Okej.
Niam, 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 niam.
Dobra, jedz sobie tutaj ładnie.
Pani, dzień dobry, niam, niam, niam.
Dobra, słuchajcie, musimy ich tutaj zasypać i zwiewamy po prostu. Eksperyment. Jaki tata? Ja nie jestem twoim tatą, słuchaj. Na własną rękę wziąłeś ten mi eliksir, ty dziadku. Mówiłem ci, żebyś tego nie robił i teraz się doigrałeś. Zostałeś dzieckiem, rozumiesz? Mówi ci to coś?
Ja nie mogę, dobra, na razie, ja stąd, słuchajcie, zwiewam po zawodach, już i tak nie mamy mikstury, nie wiem, czy Gplayka będzie w stanie zrobić inną, ale musimy uciekać, bo tak naprawdę zaraz będzie, że to my zamieniliśmy go w dziecko i teraz już nie będzie sobą, także zwiewamy do domu i lepiej się zaszyjemy tutaj. Yo, siemano, witajcie w roku 3000. Słuchajcie, właśnie testuję nowego jetpacka, którego kupiłem. Zobaczcie, jest właśnie na moich plecach i sprawuje się jak na razie naprawdę doskonale. Zobaczcie, możemy w bardzo szybkim tempie polecieć do przodu, a to jest nasz dom. Dom po prostu w 3000 latach tak właśnie wygląda. Słuchajcie, możemy się tu mega szybko przemieszczać. To jest moja rodzinka w ogóle, zobaczcie, wszyscy mamy epickie skafandry. Dzięki nim jesteśmy trochę jak roboty, potrafimy po prostu się regenerować. One nas chronią przed różnymi złymi czynnikami, między innymi atmosferycznymi i promieniowania tutaj. Mamy tu też kapsuły, w których śpimy, na przykład tutaj mogę się przespać, zdrzemnąć, ale już w sumie jestem wypoczęty, dlatego nie będę aktualnie tutaj spał. I właśnie synkowie pracują nad nowymi technologiami. Postanowili po prostu zrobić z naszego domu statek kosmiczny, który będzie mógł po prostu jechać.
Gplay.
O, siemanko Gplayka, co tam słychać u ciebie?
Jest akcja. Gplay. Słuchaj, jest bardzo źle się dzieje. Słuchaj, zaatakowali nas kosmici, rozumiesz to?
Niemożliwe, jak to kosmici?
No naprawdę.
No nie no, to słuchaj, to oni tak naprawdę mogą zniszczyć nasz dom. Nasze dzieci pracują, żeby zrobić z tego statek kosmiczny, ale jeszcze nie jesteśmy na to gotowi, słuchaj.
Ale tak.
To lećmy, prowadź, gdzie mamy lecieć?
Tak, chodź, słuchaj, chodź za mną, ale w ogóle oni już pokonali wszystkich normalnie naszych kolegów, koleżanki, w ogóle wszystkich, Antka nawet.
Dzieci ufolutki.
Patrz, to jest ich statek, rozumiesz? Statek z kosmitów, patrz, jak to wygląda.
Wow. Ogromny jest statek, to na pewno ich dużo przyszło.
Ja cię, tak.
Gdzie oni są? Już wylądowali u nas?
Tutaj na dół, tak, wylądowali już nam normalnie, w ogóle internet nie działa, słuchaj, są problemy. Patrz tutaj, o, są tutaj, widzisz ich?
Widzę ich, widzę ich, Gplayka, dobra.
Chodź, pokonamy ich, GPlay.
Słuchaj, to robimy akcję po prostu obrona miasta i potrzebujemy ich zaatakować.
Tak, obrona miasta.
Także wykorzystamy nasze nowoczesne technologie i lasery.
Bum! Technologie.
Macie wy ufolutki, wynoście się z naszej planety.
Bum. O nie!
Chcecie dla nas dużo zła?
Ja cię, GPlay.
To my pokonamy was. Dobra, dawaj ich Gplayka, dajemy sobie radę. Ty, mocni są, mocni są Gplayka.
Dajesz, tak! Mocni są!
Czy trzy serduszka mi zostały?
O nie! GPlay!
Ja uciekam.
Szybko uciekaj! Ja cię...
Na drzewo, na drzewo.
O nie.
Haha, nie złapiecie mnie, cieniasy.
GPlay, mam pomysł! Ja cię...
Gplayka, oni są za silni. Co robimy, co robimy?
Tak. Słuchaj, mam pewien pomysł. Oni tutaj już zaczęli swoje działania przeciwko naszej rasie, naszej ludzkości, słuchaj. Mam pomysł. Może ja pamiętam, że jak pracowałam tutaj w laboratorium, to tam była maszyna do przenoszenia się w czasie. Może przeniesiemy się o 2 godzinki, bo 2 godzinki temu właśnie tutaj statek przyleciał ich. I może ich po prostu rozwalimy im ten statek z TNT.
No dobra, słuchaj, to wtedy jeszcze nie wylądują i zanim wylądują, to ich pokonamy.
Co ty o tym myślisz? Tak, dokładnie, tak.
Dobra, ej, czekaj, tutaj jest maszyna czasu i co, wchodzimy po prostu do tej kapsuły, wychodzimy i się cofniemy.
O, tutaj jest. A musimy wejść. Tak! Ja ustawię. Tak, ja ustawię tutaj.
Chyba im dłużej będziemy tam stali, tym więcej się w czasie zmienimy, tak?
A, 3. Tak, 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 dokładnie. Musimy uważać, słuchajcie, Play.
Dobra, jesteś gotowa?
Dobra, to wchodzimy? Gotowy?
Tak.
Tak, jestem gotowa.
Dobra, na 3.
Okej.
Raz, dwa, trzy. Dobra, Myślę, G-Playka, że już możemy wychodzić. Wychodzimy?
Tak, już chodzimy.
Dobra, wychodź. O, dobra.
Uff, ja cię, i co, udało się?
Myślisz, że już się cofnęliśmy w czasie, że ich tutaj nie będzie? Chodź, szybko, musimy tam polecieć.
A no nie wiem.
Mamy 5 minut.
Zobaczymy.
Mamy 5 minut, dobra, także szybko podlatujemy tutaj.
Szybko, szybko.
Czekaj, gdzie oni byli? Tutaj czy gdzieś? O, czekaj, tutaj byli.
Tak, tutaj, tutaj.
Ty, nie ma tutaj ich statków kosmicznych, też tu nie ma.
Jest!
Dobra, teraz oni pewnie są u siebie. Słuchaj, masz jakieś ładunki wybuchowe?
Tak. Mam, oczywiście, ja zawsze jestem normalnie ubezpieczona, mam. Szybko lecimy do tego statku, cały statek wysadzimy, GPlay będzie super, rozumiesz?
Dobra. Chodźmy na dach, wylądujmy na dachu, daj mi tutaj parę ładunków i słuchaj, wysadzamy.
Dobra, jesteś tutaj? Tak, jestem, jestem. Gdzie jesteś?
Gdzie? Tutaj, na przodzie, słuchaj, bo tutaj jest silnik na pewno i tu wejdziemy do ich statku i w środku będziemy wysadzać.
O, dobra. Lecę do ciebie, wow! Lecę.
Dobra, dawaj, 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 jak najwięcej, jak najszybciej, G-Playka.
Dobra, okej. Dobra, działamy, działamy, działamy.
Mamy niecałe 5 minut.
Masz tutaj, masz tutaj.
Dawaj te TNT szybciutko.
Proszę, proszę.
Masz zapalniczkę jeszcze? Zapalniczka, zapalniczka.
Mam oczywiście, proszę, proszę, okej, stoi zapalniczka.
Dobra, na razie tutaj wysadzimy pierwszą część. Okej, dobra, dobra, wysadzaj jak najwięcej G-Playka.
Dobra, lecimy!
Dobra, dobra, dobra. I zwiewamy, proszę państwa, jaki wybuch.
Ja! Pięknie!
Dobra, G-Playka, teraz możemy się dostać tutaj do kokpitu, do środka, okej.
Tak.
Zobacz, jak to tutaj wygląda, ich statek kosmiczny.
Wow, ja cię.
Wow. Ty, w ogóle ile oni tutaj łóżek mają, ile ich tutaj jest.
Ale akcja.
Mają tam nawet samoloty tutaj mają G-Playka. Dobra, to wszystko trzeba zniszczyć. Nie wiadomo, gdzie oni są, pewnie się szykują, słuchaj, do akcji napadnięcia na naszą ziemię.
Tak.
A my w tym czasie ich po prostu wysadzimy cały tutaj, wiesz co, ich statek kosmiczny.
Tak, dokładnie, pewnie tak. Wysadzimy, tak. <laughs>
Naprawdę świetna sprawa, uwaga.
I po nich, a tutaj możemy, tędy możemy wyjść.
Boom! Możemy wyjść wszędzie G-Playka, bo tutaj porobimy im tyle dziur w tym statku kosmicznym, że nie pozbierają się.
Woo!
Dobra, myślę, że niedługo możemy zwiewać. Teraz oni już nawet nie będą mogli wrócić na swoją planetę, nie?
Tak.
Patrz, uwaga G-Playka, patrz co się dzieje, patrz co się dzieje.
Dokładnie.
Wow, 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 wow.
Jej!
Aż mi tutaj normalnie trochę zacina. Dobra, ja nie mogę. Pięknie sobie poradziliśmy. Teraz możemy wracać do domu G-Playka i po prostu zobaczyć, jak tam idzie naszej rodzince.
Tak.
Dalej będą mogli pracować nad statkiem kosmicznym. Zobaczcie, tak wygląda nasz dom z daleka.
No.
Jest naprawdę świetny. Także wracamy do rodzinki. Pokonaliśmy ufolutki. Trzymajcie się. Pa, pa!